Jest piękny, kochany, uroczy. Tylko ten oddech. Przykry zapach Twojego psa to nie tylko problem higieniczny. Nigdy nie powinieneś i nie powinnaś ignorować tego, że psu śmierdzi z pyska. Poważnie. Może to świadczyć o problemach zdrowotnych. W tym odcinku opowiem jakich i co należy z tym zrobić. Zapraszam. W tym odcinku dowiesz się, dlaczego Twojemu psu śmierdzi z pyska, jakie są najczęstsze przyczyny nieświeżego oddechu u psów, czym jest koprofagia, jakie są najczęstsze choroby jamy ustnej, jak zwalczyć kamień nazębny u psa, poznasz najczęstsze domowe sposoby na świeży oddech u psa. Czy polecam suplementację algami morskimi? Skąd bierze się nieprzyjemny zapach z pyska? Powodów brzydkiego zapachu z jamy ustnej u Twojego psa może być naprawdę wiele. Część z nich może świadczyć o potencjalnym problemie zdrowotnym, a druga część może być w zupełności normalna. Niestety w zdecydowanej większości są to powody należące do tej pierwszej grupy. Często opiekunowie zgłaszają mi również, że szczeniakowi śmierdzi z pyska. Tutaj musisz wziąć pod uwagę kilka kwestii. Przede wszystkim pamiętaj, że u psów również dochodzi do wymiany zębów mlecznych na zęby stałe. Cały ten proces może być niestety obarczony nieprzyjemnym zapachem z pyska, ale jest to w zupełności normalne i należy to po prostu przeczekać. Zęby mleczne wyrzynają się w pierwszych kilku lub kilkunastu tygodniach życia. Natomiast zęby stałe rosną dopiero po kilku miesiącach i zdarza się, że pies dopiero w okolicach 7 miesiąca życia ma już pełen zestaw zębów stałych. Także spokojnie. Teraz czas na wymienienie najczęstszych przyczyn przykrego zapachu z pyska. To mniej przyjemniejsza część, bowiem jak podkreślałem na samym początku odcinka, przykry zapach z pyska u psa najczęściej wiąże się z problemami zdrowotnymi. Zacznę od dość nieoczywistego powodu, czyli od koprofagii. Koprofagia oznacza zjadanie kup przez psa, co nie jest takim rzadkim zjawiskiem. Czasem zjadanie odchodów uznaje się za czynność naturalną i instynktowną u psa, ale należy pamiętać, że wzmożone już nie jest normalne i często może świadczyć o problemach zdrowotnych, niedoborach żywieniowych czy zaburzeniach behawioralnych. Musisz też pamiętać, że odchody innych zwierząt mogą być rezerwuarem pasożytów, a więc u takiego psa bardzo łatwo może dojść do zarażenia. Z mojej strony zawsze przestrzegam, aby nie dopuszczać psa do zjadania odchodów i starać się to ograniczać. Niezwykle pomocna może być współpraca z behawiorystą. Choroby jamy ustnej i problemy z kamieniem nazębnym. Co tu dużo mówić, to jeden z najczęstszych powodów brzydkiego zapachu z jamy ustnej u psów. Odkładający się na zębach osad może prowadzić do powstania poważniejszego stadium, jakim jest kamień nazębny, będący już niestety powodem stanów zapalnych lub innych chorób, jak na przykład problemy nerkowe. Głównym powodem jest zalegające między zębami jedzenie, które jest idealną pożywką dla bakterii. Należy tutaj wspomnieć, zwłaszcza o karmach suchych, które są bogate w węglowodany. To, na co zawsze zwracam uwagę opiekunom, to mit suchej karmy. Czyli musimy pamiętać, że sucha karma wcale nie czyści zębów. Pies większość krokiecików łyka w całości, a nawet jeśli je pogryzie, to nie ma opcji, aby usunęły one płytkę nazębną. Wynika to z prostego faktu. Psy mogą ruszać żuchwą jedynie górę i w dół, a co za tym idzie, nie są w stanie przeżuwać.
To naturalna cecha zwierząt mięsożernych. Pamiętaj również, że jeśli u Twojego psa pojawi się kamień nazębny, to nie masz niestety już możliwości pozbyć się go w domowych warunkach. Tutaj niezbędna jest konsultacja u lekarza weterynarii, najlepiej ze specjalizacją stomatologii. To niezwykle ważne nie tylko ze względu na przykry zapach. Teraz płynnie przejdę do kolejnej przyczyny. Choroby nerek u psa. Problemy z jamą ustną u psa mogą prowadzić do chorób nerek, ale to działa również w drugą stronę, czyli problemy nerkowe mogą być źródłem nieprzyjemnego zapachu z pyska. Wynika to z tego, że nieprawidłowo działające nerki nie są w stanie prawidłowo filtrować i wydalać z organizmu toksycznych produktów przemiany materii. Wraz ze wzrostem stężenia mocznika we krwi może się pojawiać zapach amoniaku z pyska u psa. Dlatego nigdy nie ignoruj nieprzyjemnego zapachu u swojego psa. Infekcje dróg oddechowych. Kolejną przyczyną przykrego zapachu mogą być infekcje dróg oddechowych. Stany zapalne gardła czy jamy gardłowo-nosowej często związane są z pojawieniem się ropy, która bywa przyczyną śmierdzącego zapachu z pyska. Tutaj często pojawiają się również objawy towarzyszące: kaszel, duszności czy ogólne osłabienie organizmu. W takiej sytuacji niezwłocznie powinieneś skonsultować się z lekarzem weterynarii. Cukrzyca u psa. Ostatnim powodem przykrego zapachu jest cukrzyca. Cukrzyca jest chorobą metaboliczną, która niestety bywa coraz bardziej popularna wśród psów. Brzydki zapach z jamy ustnej nie jest jednoznacznym dowodem na jej występowanie, ale często, jeśli jest on podobny do zapachu fermentujących jabłek, może właśnie świadczyć o cukrzycy. Wtedy zdecydowanie należy się wybrać na badanie krwi i moczu psa. Koniecznie. Jak domowymi sposobami możesz pozbyć się przykrego zapachu z pyska? No cóż, bez mechanicznego mycia zębów się nie obejdzie. To pierwsza kwestia, o której zawsze wspominam opiekunom psów. Niezależnie na jakiej diecie jest pies, to należy praktykować mechaniczne czyszczenie zębów. Bywają diety, gdzie faktycznie pies będzie mniej podatny na powstawanie osadu nazębnego, ale jednak zawsze takie zagrożenie występuje. Dlatego ja polecam wykorzystywać miękką szczoteczkę dla dzieci i nałożyć na nią wcześniej przygotowaną pastę. Pastę można zrobić na przykład mieszając glinkę kaolinową z olejem, przykładowo kokosowym lub rybnym i wodą. Wtedy taką szczoteczką możemy dokładnie psu wyczyścić zęby. Innym sposobem jest wykorzystanie specjalnych chusteczek przeznaczonych do mycia zębów u psa. Dużym wsparciem w zachowaniu odpowiedniej higieny jamy ustnej u psa jest zastosowanie gryzaków. Na rynku dostępnych jest też dużo naturalnych gryzaków, jak na przykład suszone skóry, suszone uszy. Tego typu gryzaki są bardzo fajnym dodatkiem oddziałującym pozytywnie na psa pod kątem behawioralnym oraz wspomagającym czyszczenie zębów. To, o czym powinieneś oraz powinnaś pamiętać, to zapewnienie swojemu psu właściwej diety. Jeśli dieta Twojego pupila będzie odpowiednio zbilansowana i dopasowana do jego naturalnych potrzeb, to dzięki niej dodatkowo lepiej zadbasz o jego odporność przed chorobami. Ważne jest również to, aby dieta nie była wysokowęglowodanowa, dlatego ja zawsze odradzam suche karmy, z uwagi, że jest to najmniej zdrowe rozwiązanie żywieniowe. Zdecydowanie bardziej zalecam stosowanie diet domowych, jak dieta barf, dieta gotowana czy dobrej jakości wysokomięsne karmy mokre. Na koniec chciałbym Cię mocno przestrzec przed suplementami bazującymi na algach morskich. W sytuacji, gdy Twój pies jest już na diecie domowej, to tam jednym z obowiązkowych elementów jest suplement jodu, często właśnie w postaci alg morskich.
Dlatego nie ma już większego sensu tego suplementu dublować. Z kolei w przypadku psów będących na pełnoporcjowych karmach komercyjnych, pamiętaj, że są one już zbilansowane pod kątem zawartości jodu. Dokładanie dodatkowego suplementu może ten poziom zaburzyć. W praktyce też algi morskie nie przyczyniają się do usuwania kamienia nazębnego czy usadów, a bardziej powodują odświeżenie oddechu. Także pora obalić mity. Algi morskie, podobnie jak sucha karma, nie przyczyniają się do usuwania kamienia nazębnego. Pamiętaj, jeśli tylko zauważysz, że Twojemu psu śmierdzi z pyska, nigdy tego nie bagatelizuj. Wiesz już, że to najczęściej objaw wielu problemów zdrowotnych, a nie tylko kwestia samej higieny. Działaj i skonsultuj się ze specjalistą. Chcesz wiedzieć więcej? Zaciekawił Cię temat żywienia zwierząt? Obserwuj mój kanał, aby być na bieżąco.